Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Zwracam uwagę na najczęstsze awarie i awarie, które występują w Renault Logan II. Pomimo faktu, że druga generacja Renault Logan jest teraz montowana w AvtoVAZ, silniki są nadal francuskie, stare znane 1,6 litrowe K7M i K4M, ale tym razem uduszony przez normę środowiskową Euro 5 do 82 i 103 km. Odpowiednio. Wymienione jednostki nie pozbyły się żadnej ze znanych chorób Logane. 8. Zaworowy K7M również trzęsie się jak zamrożony Chihuahua. 16. Zaworowy K4M może również poprosić o wymianę uszczelki przepustnicy, dając znać o pływających obrotach. W obu nadal są nieszczelne uszczelki wału korbowego, czasem w układzie wydechowym trzeszczy od mocowania rury wydechowej, a cewki zapłonowe psują się bez wyraźnej przyczyny. Ogólnie rzecz biorąc, jest wystarczająco dużo małych rzeczy. Kto jest teraz bez nich? Ale niezawodność tłoka pozwala nie zaoszczędzić 350 do 400 tysięcy na poważne naprawy. Żadna z jednostek nie zużywa oleju, chyba że zignorujesz terminy regulacyjne. Reguluj zawory co 100 TKM, wymieniaj pasek rozrządu po 60 TKM i auto przynajmniej dojedzie do celu. W 2016 roku, w momencie zmiany stylizacji, Logan został wyposażony w bardziej zaawansowaną, z punktu widzenia specjalistów Renault, jednostkę HR16D4 z przesuwnikiem fazy dolotowej i łańcuchem. Właściciele silnika o mocy 113 koni mechanicznych nie muszą więc wcale martwić się pogiętymi zaworami i terminową wymianą paska rozrządu. Czy w ogóle istniał robot? Do dziś amatorzy i najbardziej zagorzali hodowcy Logane przekonują się, że takowy istniał. Współpracował jedynie z 8 zaworowym silnikiem K7M i to przez bardzo krótki czas. A miłośnicy przygód, którzy kupili Logane z manualną skrzynią biegów, narzekali na skrzynię biegów z powodu awarii i opóźnień podczas przełączania. Można sobie tylko wyobrazić, jak bardzo byli zdenerwowani, gdy dowiedzieli się, że takie pudełko również trudno sprzedać w komplecie z całym Loganem. Za dodatkową opłatą jednostki K4M i N4M zostały wyposażone w automatyczną skrzynię biegów DP2, która generalnie spisała się dobrze. Wśród systematycznych awarii skrzyni biegów odnotowywano jedynie elektronikę, a raczej czujnik ciśnienia oleju i rzadziej elektrozawory. Obydwa są stosunkowo niedrogie w wymianie, ale w drugim przypadku przekładnia musi zostać całkowicie opróżniona z automatycznej skrzyni biegów. Ci, którzy już wymieniają płyn co 50 TKM, zwykle nie mają problemów ze skrzynią biegów, w końcu DP2 nie stracił sporo wrażliwości na produkty zużywające się.
Mechaniczna skrzynia biegów jest całkowicie bezawaryjna pod względem przełożeń, co oznacza, że raczej nie będziesz musiał jej nigdy demontować. To prawda, że jest to możliwe pod jednym warunkiem, jeśli nie prześpisz nieszczelnej uszczelki olejowej lewego przegubu homokinetycznego. Zdarza się. Jeśli nie przepadasz za szczęściem, nie będzie przesadą stwierdzenie, że uszczelkę wymienia się jedynie poprzez zdjęcie całego statywu, gdy skrzynia biegów jest pozbawiona oleju. Przy normalnej obsłudze sprzęgło nie będzie zakłócane przez zapach spalonej tarczy od 150 do 200 TKM. Zwykle już nie żyje, a wynik i tak nie jest zły. Chciałbym powiedzieć, że zawieszenie Renault Logan, równie legendarne jak wcześniej, jest niezniszczalne, wszystkożerne i co jeszcze o nim napisano, powiedziano, sfilmowano itp. Ale nie powiem, bo od fazy dwóch pierwszej generacji podwozie Logane przestało wywoływać takie wrażenia. Tak, jest wszystkożerny, a raczej nie można go celowo trafić, ale jego zasoby są dość zwyczajne jak większość, a w niektórych miejscach nawet gorsze. Na przykład przeguby kulowe często nie wytrzymują do 50 TKM. Końcówki układu kierowniczego, a także rozpórki i tuleje SP do 100 TKM również zwykle wymagają wymiany. Najtrwalsze są amortyzatory i ciche bloki dźwigni, wytrzymują nawet 150 TKM. Po raz pierwszy w historii hamulce zaczęły powodować skargi. Podobnie jak siostra Łada Largus, tarcze hamulcowe zużywają się szybciej, niż oczekiwano. Po 90 tysiącach kilometrów elementy te mają już solidną felgę, wymagającą albo tymczasowego rowkowania, albo całkowitej wymiany zespołu ciernego. Posiadając Renault Logan, należy zachować ostrożność i ostrożność w stosunku do nadwozia, a raczej jego lakieru. Właściciele narzekają, samochód nadal wygląda na nowy, ale jest już dość pokryty drobnymi rysami. Wskazane jest natychmiastowe pokrycie tylnych nadkoli folią pancerną. Podobnie jak Duster, miejsca te w drodze do Daczy są atakowane przez kamienie i inne materiały ścierne, co skutkuje całym rozsypaniem wiórów, których w przeciwieństwie do zadrapań nie da się usunąć poprzez polerowanie. Wszystko jest jak wcześniej, niektórzy właściciele martwią się pojawieniem się pęknięć na nadwoziu w miejscu styku dachu ze słupkiem C. Właściciele martwią się, choć nie bezpodstawnie, ale na próżno, ponieważ nie prowadzi to do korozji ani żadnych innych negatywnych konsekwencji. Rust tak naprawdę wcale nie kocha ciała Logane, przynajmniej dopóki nie zostanie złamane. Wszyscy o tym marzyli od dawna. Renault Logan, choć bardzo względny, można nazwać wygodnym. Tak, nadal nie ma plastikowych progów chroniących tapicerkę, w niektórych wersjach wyposażenia brakuje nawet konsoli środkowej, ale dzięki ergonomii, o której wyraźnie pomyślano po raz pierwszy, stało się to wręcz niezwykle wygodne.
Klimatyzacja i tempomat, boczne poduszki powietrzne, zestaw głośnomówiący, wszystko to działa tak, jak powinno, ale rozwój elektroniki nieuchronnie prowadził do pewnych awarii. Na przykład przełącznik lewej kolumny kierownicy, który nie chciał wykonywać poleceń lub wręcz przeciwnie, samoistnie włączał światła drogowe, nabrał na siebie kawałka złości ludzi. W takich przypadkach należy wymienić cały zespół. Na zamarzający wskaźnik poziomu paliwa nic nie można zrobić. Po zatankowaniu trzeba poczekać kilka minut, żeby zrozumieć, że operator stacji benzynowej nie oszukał ilością wlewaną do baku. Dla wielu podgrzewana przednia szyba działała tylko w połowie, a dokładniej strona pasażera rozmrażała się zimą, ale strona kierowcy, od której wszystko zależy, nie. Koszt nowej części dla właścicieli Logana okazał się zbyt wysoki. Na szczęście problem nie leżał w samym szkle, a w banalnym utlenieniu styków na drodze do niego. Wyczyściłem i ruszyłem dalej. Materiały siedziska są oczywiście proste, brudzą się i kudłają już przy 50 TKM. Twardy plastik panelu i tapicerki z biegiem czasu nieuchronnie powoduje wzrost populacji świerszczy. Ale felga kierownicy jest teraz odporna na zużycie i nie zamienia się w zjełczałą kiełbasę, nawet przy 100 TKM. Sądząc po fanach Renault Logan, nie potrzebuje już wytrzymałości. Chciałeś pocieszenia? Odbierać. Oto opcje i udogodnienia dla Ciebie. Tym samym model przechodzi od prostego do złożonego, gdzie jak wiadomo nie wszystko jest tak tanie i niezawodne. Tak czy inaczej, pomimo zwiększonego komfortu, Renault Logan pozostaje koniem pociągowym, którego bez większych obaw można kupić z drugiej ręki. Małe rzeczy, czy ci się to podoba, czy nie, będą cię martwić, ale żywotność głównych jednostek nie budzi żadnych obaw. Dobre egzemplarze są gotowe wytrzymać dłużej bez awarii niż większość sprzedawanych przez nas modeli, chyba że auto było oczywiście w taksówce. Praktyka wyboru samochodów używanych pokazuje, że Logan pozostaje popularny wśród taksówkarzy. Około połowa samochodów znajdujących się w sprzedaży na rynku używanym nosi ślady intensywnego transportu osób. Takie opcje można określić dzięki niezbyt odpornym na zużycie materiałom, a dokładniej zużyciu tylnych siedzeń, pasów i tapicerki. Zwykle są wyraźnie bardziej zużyte niż fotel kierowcy. Naturalnie wszystkie samochody, które pracowały w taksówkach i nie tylko, noszą ślady regulacji licznika kilometrów. Ustalenie rzeczywistego przebiegu metodami elektronicznymi jest problematyczne, nawet jeśli weźmiemy pod uwagę, że przebieg jest zdublowany w jednostce ABS. Tam również dowody można łatwo i całkowicie usunąć. Skoncentruj się na ogólnym zużyciu samochodu. To już wszystkie informacje na temat problemów Renault Logan 2. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.